Proszę Państwa, to jest właśnie tekst źródłowy, który mnie zainteresował, czyli fragment przywileju chełmińskiego, który nie znalazł, jak sądzę, dostatecznego zainteresowania. Ja sobie pozwolę ją przetłumaczyć. Im liczniejsze i większe niebezpieczeństwa, discrimina, będą znosili mieszkańcy in cole ziemi chełmińskiej, a szczególnie naszych miast Chełmna i Torunia, już to w obronie chrześcijaństwa, defensio Christianitatis, już to dla naszego, to jest braci szpitala, wywyższenia, promocjo, tym gorliwiej i owocniej chcemy i powinniśmy się za nimi ujmować, adesse, we wszystkim, w czym sprawiedliwie, cum justitia możemy. Z punktu widzenia retoryki mamy tutaj do czynienia ze zdaniem okresowym. Wzajemna relacja członów tego zdania przybrała korelatywną formę wyrazu. Im, tym, quanto, tanto. I to jest oczywiście powstaje pytanie, o czym ten fragment mówi. Ja się odwołam do socjologii Maxa Webera i żeby stwierdzić, że społeczność szpitala pod wodzą mistrzów von Salzy i Balka oraz mieszkańcy ziemi chełmińskiej zawiązali stosunek społeczny, rozumiany jako, tak jak to Weber definiował, zachowanie wielu ludzi nakierowane według swego sensu na siebie nawzajem i przez to zorientowane. Koroboracja, no, której tutaj już nie jestem w stanie <clears throat> też dać, rzuca światło na to, w jaki sposób tego dokonano. Czytamy tam, że aby postanowienia, przyrzeczenia i umowy constitutiones, promissiones ac pactiones nie mogły zostać przekroczone, infringi lub zmienione mutari, przez któregoś z następców rzeczonych mistrzów spisany został dokument i umocniony ich pieczęciami. No jak wiadomo, termin constitutio oznaczał w prawie rzymskim wszystkie rodzaje cesarskich przepisów, ale w naszym dokumencie oznacza on postanowienie, tak sądzę, postanowienie ujęte na piśmie zgodnie z opinią Izydora z Sewilli cytowaną w dekrecie Gracjana. Que in scriptis redacta est constitutio sive ius vocatur. Termin promissio odnosił się w prawie rzymskim, a także kanonicznym do przyrzeczenia, które tworzyło zobowiązanie po stronie przyrzekającego. Czy owe przyrzeczenia zostały umocnione wzajemną przysięgą? Tego nie wiemy. W każdym razie przyrzeczenia musiały być uważane za skuteczne.
Prawnik rzymski Jawolenus, <clears throat> to jest przełom I i II wieku, wyraził opinię włączoną do kodyfikacji justyniańskiej, że aby przyrzeczenia były skuteczne, nie może przyrzeczenie zależeć wyłącznie od woli przyrzekającego. Być może do wadliwych przyrzeczeń odnosiła się wypowiedź Izydora z Sewilli, potem włączona do spisu prawa kanonicznego, aby nie ufać złym przyrzeczeniom. In malis promissis rescinde fidem. Elementarnym warunkiem skuteczności przyrzeczeń była ich wzajemność. I rzeczywiście, czasownik promitto dwukrotnie odniesiono w naszym przywileju, paragraf 6 i 7, do braci szpitala. Ale nawet jeśli czytamy w tym dokumencie, że bracia przyznają coś, dają, wyznaczają, postanawiają, chcą, zaopatrują, uwalniają, sprzedają, rezerwują, zezwalają, wzywają, wreszcie karzą, to pewnie należy rozumieć to w ten sposób, że przyznają coś, bo przyrzekli przyznać, wyznaczają, bo przyrzekli wyznaczyć i tak dalej. Z kolei termin pactio albo pactum oznacza w prawie rzymskim umowę stron dotyczącą tego samego przedmiotu. Augustyn mówi za Cyceronem, umowa jest ustaleniem zawartym pomiędzy jakimiś osobami. Pactum est quo inter aliquos convenit. W jego ujęciu pactum mogło nawet przybrać kształt umowy między jednostkami nakierowanej na ukonstytuowanie społeczeństwa, pactum gentis albo pactum societatis. W sumie można by przyjąć, że przyrzeczenia, które były dobre, ponieważ były wzajemne, złożyły się na umowę. Jej postanowienia zaś, ujęte na piśmie, zostały zawarte w naszym dokumencie. Wzajemne nastawienie stron zawiązanego w 1233 roku stosunku społecznego było zgodne co do jego sensu, skoro został on wypracowany w trybie obustronnego konsensusu i miał być utrzymany także w przyszłości. Wydaje się kuszące, aby rozpatrywać stosunek społeczny zawiązany przez braci szpitala oraz mieszkańców ziemi chełmińskiej na tle różnego rodzaju zrzeszeń, związków, stowarzyszeń, wczesnego i pełnego średniowiecza, których celem była wzajemna pomoc oraz uzgodnienie porządku prawnego. Jak to ujął Exle, powstawały one w czasach epokowych przeobrażeń, gdy załamywały się układy społeczne, systemy prawne, poczucie bezpieczeństwa i gdy prawo, bezpieczeństwo oraz pokój nie mogły być zagwarantowane środkami odgórnymi przymusu instytucjonalnego. Właśnie taka sytuacja zapanowała w ziemi chełmińskiej na przełomie drugiej i trzeciej dekady XIII wieku.
Cytowana wyżej koroboracja wskazuje na braci jako gwarantów zachowania rzeczonego układu, co nadaje mu charakter władczy, zauważalny także w narracji. Jawnie przejawia się on w postanowieniach, paragraf 7, 17 i 20, że na cives z Chełmna i Torunia ciąży służba, servicium oraz posłuszeństwo obsequium. Servicium dotyczy rodzaju służby, wojskowa, natomiast obsequium trybu jej świadczenia, na żądanie braci. Charakter władczy był następstwem tego, że dysponentami ziemi chełmińskiej byli bracia. Odwołując się ponownie do Webera, zidentyfikujemy rzeczony stosunek społeczny jako związek, w którym jego organ kierowniczy dąży do urzeczywistnienia ustalonego porządku i kieruje działaniami uczestników związku. Zakłada to dysponowanie przez kierownictwo związku władzą, czyli szansą przeprowadzenia swojej woli także wbrew oporowi. Jednak zwraca uwagę, że jakkolwiek na cives ciążyły servicium i obsequium, to jednak za wypełnienie tych powinności odpowiedzialni byli cives, reprezentowani przez sędziów, sołtysów miast, których sami wybierali. Związek oparty był więc na dwóch komponentach, władczym i zrzeszeniowym. Dlatego, jak sądzę, lepiej byłoby mówić o dokumencie chełmińskim bądź dyplomie chełmińskim zamiast o przywileju, a słowo przywilej pojawia się w narracji odnowionego dokumentu 1251 i widzieć w tym wolno wzmocnienie, zresztą nie jedyne, komponentu władczego. Z cytowanej wyżej narracji wynika, że sens rzeczonego związku zamykał się w programie zaprowadzenia pokoju i sprawiedliwości. Był to wspólny program braci i mieszkańców. Tym samym uprawomocniał on panowanie braci i czynił ich władzę efektywną. Obrona chrześcijaństwa bowiem, o której mówi narracja, ma oczywisty związek z zagadnieniem pokoju, rozumianego jako bezpieczeństwo zewnętrzne. Wyeksponowano towarzyszący obronie wysiłek. Czasownik sustineo, znosić, cierpieć, wytrzymywać, występuje często w listach świętego Pawła, gdy opisuje on cierpienia uczniów Jezusa. Formuła salutacyjna, pozdrowienie w prawdziwym zbawieniu, salutem in vero salutari, usuwać ma wszelką bojaźń, dodawać otuchy oraz siły w znoszeniu cierpienia w obronie chrześcijaństwa. O wymiarze rzeczonego wysiłku powiada się, że każdy z obywateli Chełmna i Torunia, który przyjął dobra de manu fratrum, powinien na ich wezwanie udać się wraz z nimi braćmi na wyprawę przeciwko Prusom, zwanym Pomezanami, oraz przeciwko wszystkim wichrzycielom turbatores jego ojczyzny.
To jest ziemi chełmińskiej. Wezwanie braci na wyprawę wolno w istocie pojmować jako wezwanie Pana, skoro czytamy w paragrafie 17, że za jego sprawą prestante domino miało w przyszłości zaniknąć zagrożenie tej ziemi od Pomezanów. Mamy tutaj echo augustyńskiego pojmowania relacji między światem i człowiekiem a Bogiem. Jeśli chodzi o wyrażenie z ręki braci, to może ono odnosić się do ceremonii nadania dóbr ziemskich. Jednak warto zwrócić uwagę na pewien werset z księgi Hioba. Oto Hiob, dotknięty przez szatana trądem, zamiast, jak podpowiadała mu jego żona, złorzeczyć Bogu, rzekł: jeśli przyjęliśmy dobro z ręki Bożej, dlaczego byśmy nie przyjęli złego? Hiob deklarował gotowość przyjęcia cierpienia i tego samego można domyślać się odnośnie do Cives, którzy przyjęli dobra de manu fratrum. Użycie wyrażenia pro defensione Christianitatis jest zastanawiające, ponieważ w kontekście wczesnej historii Krzyżaków w Prusach prawie się ono nie pojawiało. Słowo Christianitas rozumiane jako ogół czy wspólnotę wiary łacińskich chrześcijan. Identyfikowało ono świat katolicki wobec świata zewnętrznego, z reguły wrogiego. W 1233 roku domus principalis braci był już w Jerozolimie i mogli się oni postrzegać i być postrzegani jako poniekąd następcy apostołów, którzy w Jerozolimie otrzymali od zmartwychwstałego Jezusa misję rozszerzenia Ewangelii aż do krańców ziemi. Charyzma zakonu jako świętego rycerstwa dodatkowo uprawomocniała jego panowanie, a przez to i władzę w ziemi chełmińskiej. Czytamy, że gdy zagrożenie ze strony Pomezanów zaniknie, <clears throat> a więc kiedy za sprawą Pana nastanie pokój, Cives, którzy przyjęli dobra z ręki braci, mieli być wolni od wszystkich wypraw z wyjątkiem obrony ojczyzny przeciwko jakimkolwiek właśnie turbatores. Święty Augustyn powołał się na wypowiedź Cycerona, że idealne państwo nie toczy wojen, chyba że albo za wiarę, albo za ocaleniem. Oświadczenie braci, że kierowany przez nich związek polityczny nie był nastawiony na prowadzenie wojen zdobywczych, lecz jedynie na sprawiedliwą wojnę obronną przed poganami, było zgodne z cytowaną opinią Augustyna. Wyrażenie turbatores patriae nawiązuje chyba do rzymskiego wyrażenia turbatores pacis i odnosi się do tych osób, które zbrojnie naruszały pokój publiczny w ziemi chełmińskiej. Tutaj zatem pokój jest wyrazem bezpieczeństwa wewnętrznego. Termin incola znany był prawu rzymskiemu, ale kilka razy pojawił się w psalmach. Odnosi się tam do Izraelitów, pomazańców Pana, którym obiecał on ziemię Kanaan.
Z kolei słowo discrimen pojawia się dwa razy w Księdze Sędziów, w pieśni Debory i jeden raz w Księdze Estery. Użycie słowa discrimen mówi, że mieszkańcy ziemi chełmińskiej wydali się na niebezpieczeństwo walki z poganami pod wodzą braci, na wzór książąt Izraelitów w ziemi obiecanej pod wodzą prorokini i sędziego Debory oraz wodza Baraka. Tutaj mogę dodać, że słowo discrimen pojawia się w pismach papieskich dla Krzyżaków w Siedmiogrodzie, w związku z tym, więc słowo było oswojone. A jeśli chodzi o pieśń Debory, no to oczywiście jest cytowana przez Dusburga, prawda, o nowych wojnach, które wybrał Pan. A więc ziemia chełmińska jako ziemia obiecana. Mieszkańcy ziemi chełmińskiej mieli znosić niebezpieczeństwa nie tylko dla obrony chrześcijaństwa, ale także dla wywyższenia, bo tak by można przetłumaczyć słowo promocjo, wywyższenia szpitala Niemców, pro nostra promotione. To słowo łaciny postklasycznej, stosowane szczególnie w kręgu kościelnym, spotykamy w najstarszej relacji o początkach zakonu niemieckiego. Rzeczownik promotio i czasownik promoveo odnoszą się w tej relacji do pozyskiwania przez zakon przywilejów, których inicjatorami lub wystawcami byli cesarz oraz papież. Oczywiście między defensio Christianitatis i promotio ordinis istnieje sprzężenie zwrotne. Jeśli chodzi o sprawiedliwość, zagadnienie sprawiedliwości, to wysiłek militarny mieszkańców ziemi chełmińskiej na rzecz pokoju miał odniesienie do, używając podziału Tomasza z Akwinu, miał odniesienie do tak zwanej sprawiedliwości legalnej, czyli takiej, która stwarza zobowiązania jednostek na rzecz wspólnoty. Jak wspomniałem, egzekwowanie tych zobowiązań było zadaniem samych mieszkańców reprezentowanych przez sędziów miast. Z kolei deklaracja braci, że będą sprawiedliwie ujmowali się za mieszkańcami ziemi chełmińskiej, odnosiło się do tak zwanej sprawiedliwości rozdzielczej, która rządzi stosunkiem wspólnoty do jednostki. Jest interesujące, że w świadczeniu takiej pomocy mogli być także zaangażowani mieszkańcy ziemi chełmińskiej, jak wskazuje paragraf 8. Jak rozumiana jest sprawiedliwość w dokumencie chełmińskim? Termin jus, który jest źródłosłowem słowa justitia, może oznaczać przepisy prawa. To jest paragraf 4 na przykład. Święty Augustyn pisał, że gdzie nie ma prawdziwej sprawiedliwości, nie może być i prawa. Co się bowiem dzieje prawnie, to się oczywiście dzieje sprawiedliwie, a co się dzieje niesprawiedliwie, nie może dziać się prawnie. Jus może oznaczać także uprawnienie, jak paragraf 11 i 20. Rozumienie sprawiedliwości jako uprawnienia właściwe było prawu rzymskiemu i podobnie myślał święty Augustyn. Cytat. Czy wreszcie sprawiedliwość nie jest cnotą, która oddaje każdemu, co mu się należy?
Oba rozumienia sprawiedliwości nie są ze sobą sprzeczne. Przeciwnie, są ze sobą zbieżne, ponieważ prawo jest źródłem danego uprawnienia. Można domyślać się, że kierując się tą zasadą, odwołano się w przywileju chełmińskim do tak wielu praw: magdeburskie, flamandzkie, freiburskie, śląskie oraz ustanowiono sąd wyższy w Chełmnie. Chodziło o usunięcie niejasności odnośnie takich czy innych uprawnień w różnych sferach życia, które w tych prawach były ściśle określone. Bracia zadeklarowali w tej narracji: chcemy i powinniśmy się za nimi, to jest mieszkańcami, ujmować we wszystkim, w czym sprawiedliwie możemy. Zostało tutaj postawione zagadnienie czynu moralnego. Możność, posse, zakłada uprzednio rozumne poznanie przedmiotu, jaki on jest, dobry czy zły, zgodny ze sprawiedliwością czy nie. Stanowisko to nie odbiega od poglądu Augustyna, według którego wybór woli jest zawsze poprzedzony rozeznaniem dobra i zła. Wystawcy dokumentu deklarowali, że wybierają tylko dobro. W narracji powiada się, że bracia nie tylko chcą wspierać mieszkańców sprawiedliwym, czyli dobrym, ale także powinni wspierać w dobrym. Mamy tutaj zagadnienie powinności moralnej. No i znowuż można przywołać Augustyna, który pisał o prawym sumieniu jako drogowskazie działania człowieka. Jak Państwo widzieli, wielokrotnie przywoływałem tutaj postać świętego Augustyna. Jak wiadomo, o wpływach augustyńskich u Krzyżaków pisał Stefan Kwiatkowski. Według niego, tutaj sobie zacytuję na koniec, augustynizm zakorzenił się w pruskiej gałęzi zakonu niemieckiego dzięki Piotrowi z Dusburga i jego kronice. Otóż dokument chełmiński świadczy, że augustynizm był obecny u Krzyżaków już 100 lat wcześniej. To po prostu to tutaj widać, prawda? Augustyn powiadał, że w człowieku, który nie służy Bogu, nie będzie niczego sprawiedliwego. Podobnie jak w utworzonej przez takich ludzi społeczności. A tutaj mamy społeczność ziemi chełmińskiej, w której bracia i wszyscy służą Bogu i można powiedzieć, że podjęli trud właśnie utworzenia wspólnoty sprawiedliwych. Tak powstawała społeczność, która miała możliwie najbardziej odzwierciedlać zasady państwa Bożego, a dokument chełmiński, no, ja bym go mógł nawet potraktować jako akt założycielski właśnie tej idealnej wspólnoty. Dziękuję bardzo.